Znajdziecie w opisie. Siema, dzisiaj wlatuje ostatnia afera z Minimajkiem połączona z dramą Truemana, jakoś tak to było, a ja to nie tyle co podsumuję owe wydarzenia, lecz dodatkowo wyjawię wam pewien smaczek, jakiego na pewno nie widzieliście oraz w sumie skomentuję sobie to, bo, bo dlaczego nie. Na samym początku macie tutaj fragment filmu Truemana z podsumowania tej niby dramy, aby dla niewtajemniczonych zostawić jakiś fundament do dalszej gadki.
Dzisiaj wytłumaczę wam, na czym polegała największa drama na YouTube w ostatnim czasie, dlatego oglądajcie do końca. Wszystko zaczęło się od niewinnych ciekawostek o Minimajku. W materiale wypowiadałem się naprawdę bardzo pozytywnie o podopiecznym Friza. Jednym ze źródeł filmu, czyli artykuł, z którego brałem ciekawostki, był post z Gazety Krakowskiej, do której sam Mini Majk udzielał wywiadu, więc uznałem, skoro materiał został zaakceptowany przez niego, to użyję tych ciekawostek w filmie. No i tak rzeczywiście zrobiłem. I teraz uwaga, nie musiałem nikogo pytać o zdanie. Nie musiałem pytać, czy mogę użyć informacji zawartych w gazecie, ponieważ posłużyłem się prawem cytatu. Jak wiadomo, prawo cytatu pozwala na wykorzystanie fragmentu czyjejś twórczości w własnym utworze bez władzy właściciela. W wieku trzech lat jego rodzice zginęli i trafił do domu dziecka. Przez swoje nieodpowiednie zachowanie tułał się po różnych ośrodkach i był przenoszony. Wagarował, bił kolegów, pyskował nauczycielkom. trzy.
Oczywiście czekałem na zakończenie dramy Minimajka z Truemanem, o ile można to tak nazwać, bo tak naprawdę Mini Majk miał to kompletnie w dupie, nie ogarnia po prostu internetu i jak to wszystko działa, przez co wypisuje jakieś pierdoły małoznaczne, które mijają się z prawdą i tak naprawdę do niczego nie doprowadzą, przez co zaraz taki Trueman, co kiedyś kopiował Boxdela, no taka druga jego wersja, a <laughs> dziś, gdy Boxdela zabrakło, a bardziej jego skasowanych serii oraz stary Bąbel został zapomniany, jakoś odwzorowywane serie tej wiernej jego kopii również przestały przynosić większe odsłony. A jak wiadomo, parę wiadomości, które można łatwo nie tyle co przekręcić, ale obrócić ich znaczenie, no zaraz trafiły na szoty, które jeszcze bardziej koloryzowały tytuły, przez co oficjalnie każdy mógł usłyszeć tytuł taki jak Mini Majk pozywa Truemana, Mini Majk grozi Truemanowi pozwem i wiele, wiele innych w ten deseń tytułów swego czasu zalewało szoty, na czym na pewno odgórnie zależało Truemanowi, ponieważ dzięki temu mógł uzyskać łatwe promo. Przecież wiadomości od Mini Majka dostał wtedy, gdy zrobił film o ciekawostkach na jego temat, czyli już wtedy wiadomo, że ciekawostki o nim zrobił po to, aby się wzbić do góry, a wykorzystując Minimajka do ciekawostek, czyli członka ekipy Friza, który wiadomo jakie kręci cyferki na polskim YouTubie, było dzięki jego tematowi łatwym i szybkim sposobem popłynąć i wbić się w algorytm, to też jego ciekawostki jeszcze przed dramą miały około siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń, czyli jak na jego kanał dość sporo, lecz po dziś dzień jest to już trzysta tysięcy wyświetleń, więc drama była jeszcze bardziej opłacalna. Do tego warto wspomnieć, każdy tak naprawdę miał to w dupie, a wiadomości Minimajka były stare i widać, że coś tam popisał i zostawił temat. Zastanawiam się, jaki sens było odkopywanie takiej błahostki sprzed pół roku, jeżeli widać, że została ona zostawiona, a nieraz Friz czy ktokolwiek tam mówił z ich ekipy, że Mike nie jest błyskotliwy w internetach, to też tym bardziej wiadomości te nie miały za wiele wspólnego z rzeczywistością.
Jakiś chłop nagrał o Minimajku coś, że Minimajk go niby pozywa, w ogóle w sumie to, nie wiem, wziął to tak w sumie znikąd.
Bo nigdy takiej sytuacji nie było, więc, więc chyba nie ma żadnej dramy.
Drogi Frizie, drogi Karolu, nie wziąłem dowodów znikąd. Twój podopieczny napisał do mniejszego youtubera, strasząc go swoją potęgą i władzą w internecie.
Strasząc go swoją potęgą i władzą w internecie. Pięknie ubrane słowa, tylko że dalej, co te słowa mają wspólnego do tego, że napisał ci masz usunąć film. To dalej jest chamskie zachowanie, a nie straszenie jakąś potęgą i władzą w internecie. Halo, o co chodzi? Do końcówki tego shota jeszcze przejdziemy, odnośnie, że nie mówiłeś rzekomo, iż Mini Majk chcecie pozwać, ale zobaczcie, jak bardzo łatwo pokazać wam, dlaczego próbuję na siłę stworzyć dramę, której nie ma. Chyba na pierwszy rzut oka widać, że jest strasznym atencjuszem. Bo jak pół roku temu przypomniało mu się, aby odkopać temat tak zupełnie przypadkiem i rajdować Friza, Trąbę, by tylko odpowiedzieli na jego rajda, zaczepkę. I wiadomo, że zaraz polecą kolejne szoty, Friz odpowiada Trumenowi, Trąba odpowiada Trumenowi i po prostu widać, jak bardzo stara się zrobić wszystko pod publiczkę. Dodatkowo jakby tego było mało, nawet znalazł Karła, bo gdy zobaczył, że każdy go zlał i ma go w dupie, to postanowił znaleźć Karła, bodajże Mini Jacka, tak się chyba nazywa, nie wiem, nie obchodzi mnie to zbytnio. Wiem tyle, że nagrali film wspólnie, że Mini Jack wyzywa Mini Majka na Fame M M A, a oczywiście inicjatorem tej walki jest Trueman, który dąży ze swoim Pokemonem, aby wystawić go do walki z członkiem ekipy Friza, a on będzie miał kolejne filmy i wyświetlenia na temacie członków ekipy, czyli jednego z najbardziej oglądanych dziś kanałów w Polsce. Dodatkowo wyzwanie wspólne Trumena w kooperacji z Mini Jackiem na Fame M M A Mini Majka znowu zostało oplute i po raz setny w tym filmie mówię, dalej mają cię w dupie. Ale jednak Trueman drąży dziurę w całym, żyjąc już chyba w wyimaginowanej rzeczywistości, twierdząc, że ma dramę, a jednak walka polega na monologu, który cały czas zostaje bez odpowiedzi jednego z członków ekipy, który poza paroma bzdetami, jakie napisał mu pół roku temu, na Instagramie totalnie zlewa wszystkie zaczepki Trumena, uniemożliwiając wybicie się na ekipie Friza. Nawet Wojtek Gola odnośnie walki Mini Jacka z Mini Mike'iem powiedział, że raczej do tego nie dojdzie, bo Mini Mike nie odpowiada na ten konflikt wcale.
Mini Majk nawet nie, nie odpowiedział tutaj Mini Jackowi, także no, na razie myślę, że w ogóle tego tematu bym nawet nie, nie poruszał wa- tej walki. Nie wiem, czy ona kiedykolwiek będzie miała miejsce, ale nie sądzę.
Wracając teraz do ciekawej końcówki, że Mini Mike nie groził mu wcale pozwem, że Mini Mike nie chciał pozwać, a to wszystko zostało wymyślone i biedny Trueman nic takiego nie mówił. Wprost do internetu nie powiedział niczego takiego, lecz jednak masa shotów o takim tytule coś świadczy, czyli na tyle nakręcał sprawę i tak ją omawiał, że ludziom nastawiło się w psychice, że Mini Mike chce go pozwać lub grozi mu pozwem. Przez co takie tytuły padły, a nawet wydaje mi się, że sam z takim przekonaniem żyłeś, bądź żyjesz, albo próbujesz to teraz tuszować, bo jeszcze w marcu tego roku sam pisałeś mi, czy interesuje mnie twoja drama z Mini Mike'iem, cytuję, jak groził mi pozwem. A w internecie dosłownie powiedziałeś przed chwilą przeciwieństwo słów, które sam mi napisałeś i twierdziłeś, że Mini Mike Chce cię pozwać. Lecz stwierdzasz po chwili, że jest to wymyślone i nigdy taka sytuacja nie miała miejsca. Hmm.
I on napisał do niego, że zgłaszał ten film. Że zgłasza film, a nie, że go pozywa. To jest
W tym fragmencie widać, że Trąba nie zapoznał się z tematem, dlatego że mówiłem już na shotach, że nie chciał mnie pozwać, tylko zgłaszał mój film. Mini Majk nie pozwał mnie, nie groził mi pozwem. To zostało wymyślone. Ja nie powiedziałem nawet jednego słowa, że on mnie pozwał.
Żeby wam tylko potwierdzić, że Mike gada byle gadać i drama Truemana jest nic nie warta, bo słowa Mini Majka są ulotne jak gaz, to ostatnio do internetu wpadło nagranie, gdzie jeden osobnik był w miejscu publicznym i robił live'a, gdzie akurat spotkał przechodzącego pijanego Mini Majka, który zbulwersował się na widok jego, gdy zobaczył, że go nagrywa. Po chwili okazało się, że wszystko było transmitowane na żywo, a Mini Mike podbija spruty i wykrzykuje, że wiesz co to RODO? Czyli znowu kompletnie z dupy gada wyrazami, których kompletnie znaczenia nie zna, ani ich definicji. Bo co ma RODO do tego, że typ nagrywał w miejscu publicznym, na co artykuł osiemdziesiąty pierwszy o prawie autorskim mówi, iż nie wymaga się zezwolenia na rozpowszechnianie wizerunku wtedy, gdy osoba jest powszechnie znana, jeżeli wizerunek wykonano w związku z pełnieniem przez nią funkcji publicznych, w szczególności politycznych, społecznych i zawodowych oraz osoby stanowiącej jedynie szczegół całości, przykładowo zgromadzenia, krajobrazu, publicznej imprezy.
Cześć, mogę zdjęcie Mini Mike? Czekaj chwilę. Mogę zdjęcie? Ty jesteś Mini Michael?
Byku, ale nie nagrywaj mnie, jak jestem pijany.
Jesteś pijany? A fotę?
Nie, leżę to.
Co?
Ja sobie zrobię z tobą zdjęcie, tylko usuń to wcześniej.
Co? Jeszcze raz?
Ja sobie zrobię z tobą zdjęcie, tylko usuń to wcześniej, co nagrałeś.
Kurwa, ale to jest na żywo, stary, to jest problem. Bo ja mam streama.
A wiesz, co to, a wiesz, co to jest RODO?
A wiesz, co to jest miejsce publiczne?
Wiem, a...
<laughs> Michael.
Czemu mnie nagrywasz?
Nie, ja nagrywam rynek. I tu jest więcej niż siedem osób, czyli to jest miejsce publiczne.
Stary, dobry biznes.
Dodatkowo, gdy Mini Mike powiedział, aby nie nagrywał go, ten odwrócił kamerę i nie było tak naprawdę żadnego problemu, a streamujący pan po chwili wpadł w bekę, gdy usłyszał, jak Mini Mike wygaduje głupoty, dlaczego on nie może tu nagrywać, a jednak mógł, czyli potwierdza się kolejny raz, że Mike lubi mówić słowa lub gadać rzeczy, których albo definicji nie zna, bądź też nie wie, co mu wolno. Warto jeszcze zwrócić uwagę na nie tylko głupotę Mini Majka i wygadywanie bzdur, lecz również na reakcję internetu, która znowu podkręca wszystko dla wyświetleń i szoty z tytułów wyglądają mniej więcej tak. Czarna strona Mini Majka! Tylko zastanawiam się, w którym miejscu, jeżeli był napity, a jest osobą pełnoletnią, gdzie również ma prawo do spożywania alkoholu, więc nic nielegalnego nie robił, jednakże internet stwierdził swoje i clickbaitowe tytuły oczerniające zbyt dosadnie personę Majka Bo to, że gada głupoty to jedno i to, że nie zna się na internecie drugie, ale to, że prowadzi życie prywatne i chodzi pić ze znajomymi, to nie robi nic nadzwyczajnego, tylko korzysta z życia jak każdy w jego wieku. I to w sumie wszystko, co miałem wam do przekazania. Mam nadzieję, że coś nowego dodałem do tego tematu i że moje spostrzeżenia są trafne. Do zobaczenia, cześć!